Najważniejszą rzeczą w życiu jest wybór pracy i jest on pozostawiony przypadkowi. Pascal.
Quiet quitting i czym jest, o co tutaj chodzi i czy w Polsce zjawisko antypracownicze ma miejsce. Zapraszam do oglądania.
Quiet quitting, czyli tak zwane powolne odchodzenie lub cicha rezygnacja, oznacza tak naprawdę praktyki polegające na zmniejszeniu wysiłku wkładanego w pracę, czyli praktykujemy zaprzestanie wykonywania wszystkich tych zadań, które nie należą do naszych kompetencji i nie są wyraźnie określone, po prostu w opisie naszego stanowiska. Cicha rezygnacja w swojej nazwie nakierowuje nas na działanie w pracy w tajemnicy lub bez powiadomienia szefa czy przełożonego. Generalnie zmniejszamy wydajność, robimy tyle, ile możemy, ale nie rezygnujemy z niej całkowicie. Chodzi o zmniejszenie wydajności, aby zadbać o swoją kondycję psychiczną. Odrzucamy presję i nie wchodzimy w pracę w pełni ponad wszystko, poświęcając przy tym dom, rodzinę, przyjaciół, związek itd. Niepoświęcenie może oznaczać również brak perspektywy awansu czy w końcu zwolnienie z pracy.
Quiet quitting, czyli tłumacząc na język polski, powolne odchodzenie, jest ruchem antypracowniczym ponoć zapoczątkowanym przez pokolenie Zetek, czyli pokolenie takich ancymonów między innymi jak ja, ale może i jeszcze gorszych. Ale tak całkiem serio, o co między innymi chodzi w tym ruchu i czy w ogóle on ma sens?
Termin ten został spopularyzowany przez media społecznościowe w tym roku, stosunkowo niedawno, częściowo przez niektóre wirusowe posty, ale w sumie pochodzenie terminu jako takiego nie jest pewne. Ponoć termin quiet quitting wypromował TikToker Zaid Lepelin, który zamieścił wideo definiujące to pojęcie.
I recently learned about this term called quiet quitting, where you're not outright quitting your job, but you're quitting the idea of going above and beyond. You're still performing your duties, but you're no longer subscribing to the hustle culture mentality that work has to be your life.
W sumie obejrzano je ponad 3,5 miliona razy.
Głównie chodzi o to, żeby się wyrzec tak zwanego kultu pracy. Swoją drogą, ciekawe co na to profesor Matczak, ale tak całkiem serio, głównie chodzi o to, żeby zminimalizować ilość obowiązków pracy. Chodzi o to, żeby zrezygnować z dodatkowych nadgodzin, z nadwyżki, którą nam narzucają pracodawcy.
Zjawisko powolnego czy cichego odchodzenia wiąże się z wielkim odchodzeniem, czyli jeszcze innym zjawiskiem z 2021 roku, bardzo zbliżonym do społecznego mechanizmu quiet quittingu, zaś wielkie odchodzenie, czyli The Great Resignation, oznacza ekonomiczny trend, w którym pracobiorcy dobrowolnie i masowo odchodzą z rynku pracy. Proces zaczął się głównie w USA na początku 2021 roku i był związany z pandemią COVID-19. Tym, co szczególnie miało mieć wpływ na zatrudnionych w początkowym okresie tego zjawiska, był brak odpowiednich regulacji pracowniczych oraz stagnacja płacowa w USA. Innymi wymienianymi przyczynami ogromnych zmian na rynku pracy są również wcześniejsze odejścia na emeryturę, które spowodowane zostały problemami zdrowotnymi lub zmęczeniem przedłużającą się pandemią. Ale nie tylko to. Kolejnym powodem odejść miałaby być zmiana kulturowa w podejściu do pracy, ponieważ wielu pracowników już przed pandemią odczuwało coraz większą potrzebę znalezienia równowagi między pracą a życiem prywatnym. Natomiast wracając do głównego wątku quiet quittingu.
No ale dobra, dobra, już do brzegu. Głównie chodzi o to, żeby wyrzec się tak zwanego kultu pracy, czyli podejść minimalistycznie do swoich obowiązków zawodowych. Wyrzec się maksymalizacji obowiązków, a raczej skupić się na minimalizacji, nie robić nic, czego od nas nie wymagają, czyli chodzi o to, żeby zrezygnować m.in. z nadgodzin.
Maria Kordowicz, profesor nadzwyczajny w zakresie zachowań organizacyjnych na Uniwersytecie w Nottingham, powiedziała, że wzrost cichego odchodzenia z pracy jest związany z zauważalnym spadkiem satysfakcji z pracy. Globalny raport Gallupa dotyczący miejsc pracy na rok 2022 wykazał, że tylko 9% pracowników w Wielkiej Brytanii było zaangażowanych lub entuzjastycznie nastawionych do swojej pracy, zajmując 33. miejsce na 38 krajów europejskich. Jak zatem sytuacja z quiet quittingiem ma się w Polsce? Czy zjawisko powolnego, cichego odchodzenia ugruntowało się już w kraju nad Wisłą? Może i tak, chociaż najprawdopodobniej jest to raczej internetowy przemijający trend, a nie zjawisko, które ukonstytuuje się na dłużej na polskim rynku pracowniczym, które dotknie nas wszystkich na każdym szczeblu branżowym. Quiet quitting będzie raczej dotyczył pracowników korporacji, branży komunikacyjnej, informacyjnej, może będzie dotyczył segmentu specjalistów, którzy zajmują się finansami i ubezpieczeniem oraz administracją.
Pracownicy tutaj rezygnują z dodatkowych obowiązków, z dodatkowych zadań, które zostają im narzucone przez górę.
Oczywiście zmniejszenie obciążenia pracą nie jest nową praktyką społeczną rządzącą się rynkiem pracy na zachodzie. Inne terminy były stosowane do podobnych praktyk. W kontekście związków zawodowych termin work to rule odnosi się do pracy dokładnie takiej, jaką przewiduje kontrakt. Termin work to rule może jest synonimicznym zjawiskiem, ale w tym przypadku termin ten odnosi się bardziej do zawodów stacjonarnych i stałych. W work to rule pracownicy mogą spowodować spowolnienie lub spadek wydajności, ponieważ pracodawca nie zatrudnił wystarczającej liczby pracowników lub nie wypłacił im odpowiedniego wynagrodzenia. Jest to działanie zbliżone do strajku włoskiego. Przykłady działania praktyk work to rule to m.in. pielęgniarki odmawiające odbierania telefonów, nauczyciele odmawiający pracy za darmo w nocy oraz w weekendy czy święta, a także policjanci odmawiający wystawiania mandatów. Jestem ciekaw waszego zdania, w jakich branżach możemy tutaj mówić o zjawisku quiet quittingu, czy na przykład w branży e-commerce, IT, HR, branży social mediów można wykonywać minimum pracy bez konsekwencji i robić tyle, ile od nas wymagają, czy raczej waszym zdaniem są zawody, gdzie niemożliwe jest praktykowanie cichego odchodzenia? Jakie to są zawody? Wydaje się, że w każdej z branż ryzykujemy utratą pracy, bo po co pracodawcy ktoś, kto minimalistycznie podchodzi do swoich obowiązków i mówiąc wprost, odwala robotę byle jak.
Dajcie znać, jak Wam się podobał odcinek, czy w ogóle zjawisko quiet quittingu w Polsce będzie miało rację bytu, czy będzie się rozwijał dzięki pokoleniu Z, czyli tak jak powiedziałem na początku odcinka, czyli takim ancymonom między innymi jak ja. Zostawcie komentarz, pozytywny, negatywny, najważniejsze, żeby był jakiś feedback. Dajcie subskrypcję, dajcie lajka w górę i dajcie znać, czy w ogóle jakoś podchodzicie też tak minimalistycznie do swojej pracy, do swojego zawodu w miejscu pracy, na swoim stanowisku, w swoim sektorze prywatnym czy publicznym, gdziekolwiek pracujecie. Jestem ciekaw waszego zdania. Jestem ciekaw przede wszystkim zdania pokolenia Z, czy faktycznie jest tak, że raczej dbamy o swoją psychikę, raczej dbamy o swoje emocje, czy bardziej skupiamy się na jak największym wyciśnięciu kasy na danym stanowisku pracy, czy jakoś to się może łączy i wpływa na jedne wody, na pewno polskie, ze zjawiskiem płatków śniegu. Dajcie feedback i do usłyszenia do następnego odcinka na kanale Bez Żartów. Peace yo! Żegnam się z Wami.